Siema, siema, Tajtori, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wydamy sobie mnóstwo gemów. Mordeczki, otworzymy tak zwanego najdroższego spina w historii Stumble Guys. Oglądajcie od początku do końca, bo naprawdę będzie grubo, no troszkę tych gemów jeszcze mam, teraz tego nie widzicie, ale zaraz już ich nie będzie. Standardowo pamiętajcie o tym, że każde czterysta łapek w górę pod tym odcineczkiem to jeden spin więcej w kolejnym odcinku, więc koniecznie mordeczki lajkujcie, to wtedy będzie ich więcej i będę musiał wydawać więcej gemów, więc jak możecie, to lajknijcie. Ostatnio był konkursik na dodanie was do znajomych w Stumble Guysie i mordeczki. Pierwsza osoba, która wygrała, to Capero jeden dwa jeden. Zobaczmy, czy podał dobrą nazwę. Uwaga, dodajemy tak, zaproś, proszę bardzo, już wysłałem mu zaproszenie. A druga osoba to jest Jerzy osiem jeden siedem zero. Tak to się prezentuje, zobaczmy, czy jest. Tak, też mu wysyłam. Ale spokojnie, mordeczki, jak nie wygraliście, to się nie przejmujcie, bo już myślę, że w kolejnych odcinkach będę wam robił kolejne konkursy, dlatego tym bardziej subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie mieć mnie w znajomych w Stumble Guysie. Dobra, generalnie ostatnio w Stumblu doszło nam troszkę nowych skinków, takie no głównie są to skiny faraonów i chciałbym dzisiaj no na pewno je wszystkie zdobyć, to jest podstawa. Będziemy też polować na Anubisa, który był już wcześniej, ale on był bardzo rzadki i ciężko było go trafić, więc mam nadzieję, że dzisiaj go dostanę. Swoją drogą możecie napisać mi w komentarzu, czy wam udało się trafić któregoś właśnie z tych specjalnych anubisowych skinów, że tak to nazwę, czyli tego na przykład, albo tego, albo na przykład takiego faraona, czy takiego, no kogo tam po prostu trafiliście, to mi napiszcie, czy macie któregoś z tych nowych skinów. Ale nie otworzymy sobie dzisiaj tak zwykle po prostu jednego koła, czy coś w tym stylu, tylko można powiedzieć, że zrobimy sobie dzisiaj najdroższe koło w Stumble Guysie, bo otworzę to za prawie moje wszystkie gemy, mordeczki. Mam ich ponad dwa tysiące, <laughs> więc będzie się działo. Koniecznie oglądajcie ten film od początku do końca i kibicujcie, żebym to coś trafił. Ja już po prostu przejdę może, mordeczki, do tych pierwszych spinów, tylko ukończę tą giereczkę. No więc jak ją skończę, to się widzimy, no i mordeczki będę otwierał, Jezu, będzie mocno, boję się, mam nadzieję, że coś fajnego trafię. A więc dobra, mordeczki, w ogóle to, co się dzieje w sklepie ostatnio, to jest hit. Tutaj mamy jakieś legendarne, specjalne spiny, tylko mi się w ogóle tego nawet nie opłaca otwierać, bo ja wszystkie te legendy, które tutaj są w środku, mam. I to praktycznie wszystkie, no może goblina jedynie nie mam, nie? A tak to mam wszystkie dosłownie te legendy, które są w środku, więc no czterysta gemów nie jest to opłacalne. Mamy coś specjalnego, tylko ja tutaj też wszystkie skiny stąd mam, oprócz Ninja Kaja, więc też mi się tego zbytnio nie opłaca jakoś otwierać. Ale mordeczki, mamy koło starożytnego Egiptu, ono już jest od jakiegoś czasu, ale ja wcześniej byłem na wyjeździe i nie miałem jak go otworzyć, więc dzisiaj z nim zaszalejemy. Nie mam ani jednego z tych legendarnych skinów, które się tutaj znajdują, dlatego, o nie no, w sumie mam tą mumię jedynie, ale tak to reszty nie mam, więc mam nadzieję, że dzisiaj któregoś z nich trafimy. To co, na dobry start odcineczka, klikam razy dziesięć i robimy takiego najdroższego spina, jakiego się dało, jeśli chodzi o koło starożytnego Egiptu. Poszło! osiemset pięćdziesiąt gemów wydałem, jeden, niech to się zwróci, chociaż jedna, a nawet może dwie legendy, tak! Już myślałem, że w pierwszej bym trafił, byłoby superowo, ale to jest dobry zwiastun, jak tak fajnie nam przeleciało na początku, to może zaraz coś będziemy mieli, kurczę. Widzowie, obstawiajcie, jak myślicie, czy trafimy jakąś legendę? Ja się załamię, jak tutaj nie będzie ani jednej legendy w dzisiejszym odcinku, serio. Okej, na razie tragedia, to jest totalna tragedia, kogo ja tutaj trafiam w ogóle? Proszę, niech to się ogarnie, no come on, dajcie mi coś lepszego, co to ma być?
Co to ma być, widzowie? Już chyba trzy spiny otworzone i nic totalnie nie było. No teraz legenda siada, jak nic. A, no dokładnie nic. <laughs> Może zaraz, widzowie, będzie. No nie poddajemy się, pamiętajcie. Ważne, że chociaż jedna w tym losowaniu dropnęła i to będzie to! Kurczę, no panie! Czemu oni mi nie dali tamtego skinka? Tak go chciałem mieć. Jest może teraz jakaś szansa? Też nie ma. Matko Najświętsza, tak szybko leci, a i tak mi nic nie trafia. Aj, chyba pechowe jest, jak się ustawia razy dziesięć, wiecie? Trzeba chyba sobie ustawić mniej, albo i nie jest! No jednak jest pechowe, to mumię już mam, więc nic specjalnego. Jeny, mordeczki, dlaczego ja mam takiego pecha ostatnio? No chociaż jedna legenda z tego niech dropnie. Ej, dałem razy dziesięć, jak tu nie będzie ani jednej legendy, to to będzie istna tragedia. Widzowie, chyba jeszcze nie każdy z was zostawił łapkę w górę. Proszę, zostawcie, to na pewno mi przyniesie szczęście, bo jak widzicie, po pierwszym otwieraniu mamy totalną, totalną, totalną lipę. Ale ja tego tak nie zostawię, nie poddaję się. Zostało mi jeszcze sporo gemów i na pewno otworzymy sobie jeszcze dzisiaj sporo tych kół starożytnego Egiptu, bo ja muszę potrafiać te nowe skiny. Nie poddam się, dopóki ich nie trafię. Szczerze, jak tak patrzę, z tych nowych legendarnych skinów, hmm, najbardziej chciałbym chyba tą oto Kleopatrę, ona jest spoko. I tego ziomeczka, bo on ma z tyłu takie śmieszne włosy, no. Tego szczerze tak średnio, ale no nie no wiadomo, chciałbym, ale najmniej z tych wszystkich nowych. I Anubisa też bym bardzo chciał, mimo że on już jest jakiś czas w grze, ale chciałbym go. To oznacza tylko jedno, lecimy z kolejnymi spinami. Nie wiem, ile dzisiaj gemów wydam na ten odcinek, ale będzie ich na pewno bardzo dużo i myślę, że ponad dwa tysiące. Yy, zaczynamy. Pierwsze koło, tym razem otwieram pojedynczo, no bo tamto dałem razy dziesięć, to nie przyniosło mi szczęścia, więc walimy teraz pojedynczo, widzowie, trzymajcie kciuki, każdy kto może wali łapkę w górę i subika. I mamy tutaj, tak, będzie w końcu legenda! No nie, nie będzie, no bo po co, kurczę, po co tutaj Toriemu dać legendę? Znowu mumie mi dają cwaniaki. Aj, dobra, nie przedłużam, lecimy dalej. Ja już nawet nie wiem, co gadać, widzowie, jak ciągle nic nie trafiam. Dajcie mi tutaj legendę, to będę wiedział, co gadać i się będę cieszył bardzo, na pewno. I chyba się posłuchali? Nie, nie posłuchali się, bo po co? Po co oczywiście się tutaj Toriego posłuchać? Aj, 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 widzowie, dobra. Proszę, do trzech razy sztuka, to jest teraz trzecie koło z rzędu, które otwieram pojedynczo, no i może teraz w końcu się uda. W sumie to już jest łącznie trzynaste koło, które dzisiaj otwieram i znowu nie trafiam legendy. Nie wiem, czy ja mam po prostu takiego pecha, czy każdy tutaj tak ma małe szanse, żeby trafić. Przecież tych legend jest bardzo dużo, a ja nie mogę ich w ogóle dropnąć. Nie wiem, widzowie, też tak mieliście, jak otwieraliście to koło, że ciężko wam było dropnąć legendę, czy tylko ja coś takiego mam? No bo to jest przecież jakaś tragedia, znowu, kolejne koło, kolejne gemy wydane, a ja trafiam jakąś, nie wiem, nawet nie będę komentował, co ja trafiam, widzowie, bo to jest tragedia. To jest istna tragedia. Dawaj dalej. Chociaż jednego skina w dzisiejszym odcinku powinienem dostać, bo no załamię się, jak nie będzie ani jednego. No chyba teraz dropi. Nie, nie dropi, gdzie? Po co? Po co by mieli Toriemu dać takiego pięknego skinka? Aj, widzowie, naprawdę jest coraz gorzej. A gemów troszkę mi oczywiście jeszcze zostało, troszkę jeszcze mam, ale no jednak chciałbym w końcu trafić tą legendę, żeby był sens otwierania dalej tych spinów. Ech, tragedia. Dobra, jeszcze słyszałem, że jest taka taktyka, że jak się ustawi razy trzy, to wtedy jest największa szansa na trafienie legendy. E, Więc dajemy sobie razy trzy, dwieście pięćdziesiąt pięć gemów, poszło kolejne. No i zobaczymy, co tu będzie.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, ile tych spinów już dzisiaj otworzyłem. Tutaj znowu nic nie trafiam. To jest masakra jakaś. Proszę, dajcie mi jedną legendę chociaż. Dlaczego oni mi w ogóle nie dają legendy? A ja coś czuję, że jak dadzą mi legendę, to akurat będzie to ta mumia, którą już mam, nie? <laughs> Nie, to było najgorsze. No nie, nie chcę tej mumii. Jeny, widzowie, kolejne trzy i znowu nic nie trafiłem. Gemów zostaje mi coraz mniej. Ale dobra, otwórzmy sobie na pewno jeszcze trzy spiny, może otworzę więcej, ale no kurczę, come on. Trzy będą na pewno, to jest pierwszy z nich i... No tak, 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 za mocno, no. Zawsze o jedno w prawo. <sighs> Dobra, chwila skupienia. Uwaga, proszę, tym razem wierzę, że się uda. Chcę jakiegoś faraona trafić. No, legenda, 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 legenda. Tak, będzie, będzie, będzie! Ja się poddaję, widzowie, byłem już praktycznie pewny, że teraz go trafię, a tu znowu lipa, a tu znowu nie ma. Ja nie wiem, no, ta gra chyba mnie nie lubi. Ta gra chyba na pewno mnie nie lubi. Zostawcie, widzowie, tą łapeczkę w górę na pocieszenie, chociaż i teraz już musi być, błagam! Nie! No to, to jest niemożliwe, no, przecież ten Anubis już czekał na mnie. <laughs> Ja się załamię, widzowie, naprawdę. Zostało mi tysiąc gemów. I co mam teraz zrobić? Dobra, klikam razy dziesięć. Widzowie, robię to. Robię to specjalnie dla was. Mam nadzieję, że teraz oglądacie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu legenda. I wierzę, że to mi przyniesie szczęście. Lecimy razy dziesięć. Matko, ile ja dzisiaj wydałem gemów? To jest tragedia jakaś. Ja wydałem chyba z dwa tysiące sześćset gemów. Czajcie, widzowie, na jeden opening i nie dostałem ani jednej legendy. Przecież to jest jakaś tragedia. No może! Jezu, dlaczego nie? Dlaczego mi nie chce dropnąć żadna legenda? To jest, nie no, najbardziej pechowy odcinek, serio. Jak nie będzie ani jednej legendy, to to będzie hit. Mordeczki, ja w to nie wierzę, że ani jednej legendy nie będzie. Musi być chociaż jedna, no bez przesady! Tego kurczaka to ja już nie wiem, który raz trafiam. Sorry, tak widzowie się wkurzam, ale czajcie, ile ja wydałem gemów? No nareszcie, Jezu, myślałem, że się nie doczekam, mamy Horusa. W sumie ta jedna z gorszych legend według mnie, ale ważne, że jest, ważne, że jest. Troszkę jestem już zadowolony i poprawiło mi to humor. Jak jeszcze jedną trafię, to już w ogóle będę zadowolony. To już wtedy nawet ten opening uznam za udany, aj, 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 było blisko. Ale dobra, mamy chociaż tego jednego Horusa. Dajcie mi jeszcze Anubisa. Come on, come on, come on. Aj, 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 jeszcze chyba zostało z pięć, mi się wydaje, tak na oko, albo cztery. Dlatego te końcowe spiny będą bardzo ważne. Od nich zależy, czy będę bardzo zadowolony z tego openingu, czy będzie on średni. No nie jest już najgorszy, bo chociaż tą jedną legendę trafiłem. Naprawdę dużo wydałem i w sumie tylko jedna legenda. No, no! No, oj, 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 oj. Czy jeszcze jakiś będzie spin? <laughs> Nie, dlaczego? Kurde. Niedobrze, widzowie, niedobrze. Zostało mi sto dziewięćdziesiąt gemów, ale je zostawiam na kolejne openingi na live, więc zapraszam was serdecznie na moje live'iki. W dzisiejszym openingu trafiliśmy tylko i wyłącznie jednego legendarnego yy, i jest to ten Horus. Zawsze coś, zawsze coś, <laughs> widzowie, przynajmniej mam jednego do kolekcji. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli większe szczęście niż ja. Widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia wszystkim, trzymajcie się, hejo!